Czy generał Sikorski naprawdę zginął w katastrofie, czy padł ofiarą zamachu? Zostań do końca. Ta historia wciąż budzi kontrowersje. Władysław Sikorski, naczelny wódz i premier polskiego rządu na uchodźstwie, ginie 4 lipca 1943 roku w katastrofie lotniczej nad Gibraltarem. Samolot spada do wody zaledwie 16 sekund po starcie. Oficjalnie zginęło 10 osób, ale świadkowie mówią nawet o 24 pasażerach. Ciała części z nich, w tym córki Sikorskiego, Zofii Leśniowskiej, nigdy nie odnaleziono. Pojawiają się szokujące teorie. Według niektórych Zofia została uprowadzona przez Sowietów. Miała być widziana po wojnie w łagrze, a jej bransoletkę odnaleziono w kairskim hotelu. Tajemniczo zachowywał się też pilot Liberatora. Edward Prchal, jedyny ocalały. Znaleziono go w kamizelce ratunkowej, choć sam twierdzi, że nie wie, kto mu ją założył. Plątał się w zeznaniach, a drugi pilot miał ponoć po katastrofie dzwonić do żony, mimo iż powinien nie żyć. Brytyjczycy utajnili wszystkie dokumenty w sprawie. Mają zostać odtajnione dopiero w 2050 roku. Przypadek? Czy ktoś chciał, by Sikorski zginął? Co uważasz? Zamach czy wypadek? Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, zostaw suba i komentarz.